Dobra, oddawaj moje drzwi i se kurwa pompuj butle.
Taki z ciebie inżynier, nawet nie potrafi drzwi zrobić, kurwa.
Już trochę napompuj, bo masz 3 cm w wodzie.
3 centymetry to kurwa pakuje twojej mamie do jab i zamknij mordy.
No tylko tyle masz.
<laughs> Ważne, że jej się podoba.
<laughs> To całkiem spore.
<laughs> Random Salvage, Steam Engine. Kurwa, do pracowni!
Co ja mam zrobić, żeby to wyglądało jakoś sensownie?
4, raz. Dwa. No nie wiem, kazałeś mi spierdalać, no to chodźcie tam na tego, do czarka.
Nie widzi. Ślepy jest?
Jak nie widzi?
No on nie widzi tego kanału.
A kurna, niezły jest, widzieliście to? Stryki 500!
Halo!
Ruchy to chyba dostanę orgazmu.
Halo!
O, tu jest biały.
Haha, działa! <laughs> Pato.
O kurwa, jetpack. <laughs>
Ty, ale jakie fajne jeszcze te zostawiam za sobą. Aha. <laughs> Co ty kościół robisz? Co to za witraże? Ty to było zrobić, stary. Było zrobić ten dach z łupka. Zajebiście by wyglądało. Oj, coś.
Kur...
<laughs> Kurwa, wielbłąd przyleciał, co jest? <laughs> O, atakują kurwa nas.
To.
Wal ich, słoniu. Chyba chujowego wziąłem. W sensie jakąś, nie wiem, samicę czy co? Przecież ma rogi.
Woman.
Samica chyba nie ma.
Moment, moment.
To nie rogi, tylko ciosy.
Ciosy to tylko zgarniał na siebie ten słoń. Chociaż jako tank robił. Zasłonił mnie swoją kurwa piersią.
Tą trąbą.
Ale ma ogonek. O! <laughs> Ale poleciałeś w kosmos. Do pracowni! Albo do spania.
Albo do srania idę srać.
Ej, pomóż! <laughs> Dawid, komar cię bije!
A!
A! Zabij go!
Dawaj trąbkę.
Gdzie ten znacznik? Dobra, kopię się przed siebie po prostu.
Tu.
O kurwa mać.
O, podniosłeś.
Nie mogę, nie mogę, kurwa mać. O.
Trzeba to <laughs> przyspieszyć, stary, bo na jednego tora to trochę to potrwa.
O, te duże się stakują już.
<laughs>
<laughs> Cześć.
Jaka linia produkcyjna, ty.
<laughs>
Jest! Wyszło. Haha! Jest. <laughs> Spójrz mu w oczy. <laughs> On cię zastąpi.
O nie.
Dała tu item?
No ja nie wiem. Ja tylko widziałem, ale nie widziałem, co zrobiła.
Kurwa.
Poczuj moc polskiej armii i poprowadź siły NATO w realistycznej grze online War Thunder.
Okej.
Pokonaj przeciwnika.
O.
Kurwa, no i teraz co? Muszę ustawić stream sponsorowany, jak reklamę odpaliłeś. Bo mnie ukoi kto.
Czy ja reklamuję?
No, skoro poleciała reklama, to chyba ta.
To sandbox MMORPG, w którym
No ja mogę jakoś lepiej zaprogramować tą łapę, czy normalnie poradnik obejrzeć.
Nie, nie wiem.
tak, żeby waliła kuta.
Brasarm.
<laughs>
Nie no, tym się zajmie już żywy pracownik dolot.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Ja już tam nie wracam. Wypowiedzenie złożyłem. Masz na biurku jak coś.
Ciekawe, bo nie mam biurka.
<laughs> To komu ja złożyłem to wypowiedzenie?
Jest problem, nie widzę.
Oślepłeś?
No, wypiłem metamfetaminę tego.
Żyłeś gumę?
Metan. Propan butan.
A myślałem, że żyłeś gumę.
<laughs> Nie, to wtedy bym ogłuchł.
Jak? A, no faktycznie.
Ślepy byłem od urodzenia.
No tak.
<laughs> Koniec.
A nie niemy?
<laughs> Nie wiem, <laughs> nie pamiętam.
<laughs> To było o niemym Michałku, co tak żył gumę, że oślep. Ogłuch. Nie, oślep. No i niemy było do rodzenia.
Ja dwa staki brasu. No dobra, półtora. <laughs> No way.
Skończyłeś budować?
No, tylko nie działa. Znaczy działa, ale troszkę chujowo. No ale chodź, zobacz.
Ja pierdolę.
<laughs> Pojebane, co? Się szybko wkręcić.
No to na górze zrób. Do tego podąż, do tego koła. Co kręci taśmami, które się nie kręcą.
Nie ma tam k***a tego koła. Przecież.
To zrób nowe.
<laughs> O pierdolę, człowieku, całe kół w jakichś rzeczach, kurwa. Nie wiem, co mam robić. Mózg mi się lasuje, kurwa. Ty mi jeszcze coś innego każesz robić. A masz mieć?
<laughs> <laughs> Kurwa, człowieku, z kim ty rozmawiasz? Jestem królem miedziarzy. Chodź, pokażę ci.
Czekaj, muszę mieć przepalić na shity.
Pokazała dupę, pokazała flash. Nie ma co zbierać, mięsny jeż.
Siemano.
Siemano, może jakąś siekierę, kurwa, ten?
Zapraszam do pracowni.
Ja pierdolę.
<laughs> No, kręć korbką. A, bo to kurwa nie w tą stronę pompa działa. Teraz. <laughs>
O, leci, no.
Jest, kurwa. Silnik działa.
E!
Co?
Ty! Prawie umarłem z głodu. <laughs> Od kręcenia.
<laughs> Rośnie. Jest 144 tysiące, a rośnie o jakieś, nie wiem, 15. W prawdziwym życiu powinno zgasnąć, no bo nie ma czegoś takiego jak Infinity Energia Glitch.
Ja Perpetuum mobile zrobiliśmy.
<laughs>
To takie proste było? A mówili, że się nie da.
Z kitu, teraz musimy to odtworzyć i ryle i będziemy bogaci. <laughs> Aha.
Kurwa. Okej, dobra, mam kolejny pomysł. Trzeba zrobić zegar, który będzie w odpowiednim momencie wyrzucał z dozownika.
<laughs> Trochę tak tacy bracia Figo Fago z nas. <laughs> That's some crazy shit. Ja teraz ładuję. Kurwa, zatrzymaj maszynę, zatrzymaj maszynę.
Jak? Czasami laga łapie.
Jak lagi? Ja nie mam lagów. Nie tylko blue screena wypierdala co jakiś czas, a co?
Dzisiaj maszyna łapie laga.
No nie gadaj, że rurami to trzeba jakoś pompować. Nie mogę wiaderkiem nalać. Można rurę pociągnąć przez portal do Netheru?
<laughs>
Nie. Trzeba napompować no. Jest, działa! <laughs> Kurwa.
Pierdula.
Wsysło.
Ja weź se i zobacz, kurwa, co tam się dzieje w tej pracowni.
Na brass casinga, którego mamy 18.
Nie wiem, co ty do mnie mówisz. Jesteśmy w Polsce, mów po polsku, człowieku.
No ale już po angielsku wszystko ogarniam, jak zmieniam na polski, to nie rozumiem, kurwa, co czytam, człowieku, rozumiesz? Nawet jak będę miał po polsku, to też będę mówił po angielsku. Bo dla mnie tamto to jest shaft, kurwa, a nie wał. No dwa musisz zrobić, śmigło.
A nie trzy?
Nie, dwa.
Nie jest kurwa kopter.
No ty będziesz miał Hugokopter, my mamy jetpacki, a ty będziesz Hugokopterem zapier...
<laughs> Okurowane martwy pień?
Z tego, z tego.
A okurowany pień.
Nie, kurwa. Daj te wiatraki, to zrobię.
Sam zrobię. Pierdolaj.
No nie zrobisz, bo nie masz kurwa czego.
No, trzeba wziąć.
No daj te wiatraki, kurwa, to kliknę, no.
Ja pierdolę. Źle, kurwa, zrobiłeś.
I niżej. No bo nie widziałem, kurwa, mi zębatka zasłoniła.
<laughs>
<laughs> To walka, kurwa, podniebna.
Ej, Sukta, gdzie ty lecisz?
Którą to mańkę?
On na wielbłądzie zapier...
Nie, ty serio na wielbłądzie idziesz?
No.
No to tak.
No zostaw go, kurwa.
Dobra. To taku.
A tak. A, ała, ała, nie urządli mnie.
Mnie też zondlił, ale mi zajebał.
Kurwa, goni mnie.
Ja też go gonię w powietrzu. Olewam go.
Beef patty, cebula, tomato, chleb i cabbage. Ej, ej,
Yo, hamburger.
ej. Ty. Chuj. Chuj. Masz.
O. Bo jak kangur przez okno patrzy. <laughs> Ale się kurwa gapią skurwy.
<laughs> Chuja.
<laughs> Dobra, pierdolę, ten chleb już nie biorę. Tyle chleba to nie opuszczę.
Sam sobie przeczysz.
<laughs>
O kurwa, mending i efficiency 4 znalazłem.
No nie, ale farciarz. Też jeszcze wioska jest, ominęliśmy dwie wioski.
Nie przeszkadza mi to jakoś zbytnio.
A mi przeszkadza, bo mogą być te biblioteki z książkami fajnymi. Poza tym nie chciałbyś takiego Steve'a? W rączce?
Takiego Steve'a?
O kurwa mać.
Co takiego Steve'a?
<laughs>
<laughs> Co mnie puszujesz, kurwa? Szybciej płyniecie ode mnie.
Czy? Yep.
Ej, rekin!
Dobra, walimy rekina na pizd. A to delfin, kurwa, nie rekin.
Mending by się przydał. Chyba trzeba zacząć tych villagerów wywodzić.
No.
Jednego mogę wziąć i robić.
<laughs>
Robić z niego mendingowca.
Zrobimy tego. Tory, kurwa, tylko że na powierzchnię. Będziemy wyjeżdżać pociągiem. Na powierzchnię. Zrobimy tory do wioski.
Może Infinity. Książka.
Co?
A, już nie ma Infinity?
Incomplete heat engine? Co ja kurwa zrobiłem? Cosik nie wyszło mi. <laughs> No ciekawe, kurwa. <laughs> Jak ten pociąg pod to wiedzie. No, <laughs> ja pierdolę, jakie tory.
Idę zobaczyć.
To jest kurwa roller coaster, stary. Pod osłoną nocy. <laughs> Porywamy ziomka.
<laughs>
No idź szerz, kurwa. Jest! <laughs> Mamy go. <laughs> Ziomek w suku siedzi. <laughs> Pip, pip. O, o, o!
Wyjebało go.
Kurwa, co się dzieje?
A sufit jest za niski.
Stają pod ścianą, trzymają się z płota. Puszczaj ten płot!
<laughs> Adolfo.
No to ja tego.
Nie, no Adolfo.
<laughs> Adolfo się nazywa? <laughs> Zapraszam do suki.
Czekaj, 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 czekaj.
Okay. Wypadli, wypadli, wypadli!
Kurwa.
Trzeba zamknąć sukę, trzeba zamknąć sukę. Dobra, wpycham ich do tunelu. Żebym ich kurwa nie zgniótł tylko.
<laughs>
O, creeper, kurwa! Co?
No są.
Jest, kurwa.
<laughs>
<laughs> Jazda!
Tylko zwolnij, bo tam się tory kończą. <laughs>
Chciałem się rozpędzić. Ej!
Ej, wypadł jeden. Jak będziemy
Trzeba zrobić, stary, wiesz co trzeba zrobić? Ja wiem, kurwa, jak zrobić. Tak jak masz na przykład w firmach na produkcji, nie? Jak podjeżdża dostawczak, to tak idealnie dupcią wjeżdża po prostu, żeby się załadować albo rozładować, nie? Albo tir.
Haha.
To musimy zrobić takie samo. <laughs> Że się będzie łączyć po prostu ze sobą. I w sumie będzie ten.
I bramę.
Łóżka będą i oni sami będą wchodzić.
I bramę. <laughs> I bramę garażową.
<laughs> Bez kitu, no.
Podjeżdżasz, otwierasz bramę.
<laughs> Ja pierdolę. Genialne.
Mogę drzwiami palić? O, da się drzwiami palić, zajebiście.
Kurwa, wszystkim da się palić. A, jeszcze pato...
Mi też? No przecież nie masz streama.
A, byś się zdziwił. <laughs> Skurwa. <laughs> Blue screen room. <laughs>
To jakieś nawiązanie?
Nie. Czemu? Do czego?
Do tego, że ci blue screena wypierdala.
Leci, leci. <laughs> Wiosłuj, kurwa, pomogę ci. Dobra, tak, styknie, styknie. To chodź ten, na górę. Patrz, kurwa, tutaj. Co się dzieje?
Co to kurwa jest?
<laughs> Nieźle, co?
Jak głęboko to schodzi?
No do samej stacji.
Czyli?
No czyli w chuj. <laughs>
Trzeba zrobić, trzeba je połączyć ze sobą.
A, i to trzeba kręcić, kurwa. To się musi kręcić, to?
No trzeba je połączyć ze sobą, żeby kręciły się z taką samą prędkością.
Ja pierdolę. To się nie musi w dwie przeciwne strony kręcić?
Nie wiem.
No bo jak się kręci w tą samą stronę, no to kurwa... Tak to ma się wiercić. Jak się kręci w tą samą stronę z tą samą prędkością.
Oj.
No już. Wydrążono. Calutko.
Nie wiem, czy można wykopać teraz? Żeby ją wynieść?
No... Nie wiem.
Spróbuję.
Pewny jesteś?
Nie.
<laughs>
Rozjebała się.
A nie może być taka króciutka armatka jak twój fiutek.
No to trzeba by było dołożyć jeszcze ze trzy lufy.
<laughs>
Of a cast iron cannon and the muzzle of a cast iron
Stary, ten poradnik ma 30 minut, a on napierdala 10 rzeczy naraz. Bo jesteśmy za cienki i za ciency w uszach, kurwa. <laughs> Żeby zrobić armatę.
O kurwa.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, nie mogę tam wjechać. <laughs> Kurwa, co się dzieje? <laughs>
one by one, he
Ręce do góry. Bo ta armata zaśpiewa foxtrota.
A!
<laughs>
<laughs> No.
Nie mogę latać przez to.
Niezła armata.
A, jeszcze musisz ten, czekaj. Jak ty tym strzelasz?
Chyba się naładowało.
Masz ten zbier.
Nie wiem, no ale napierdala.
<laughs> Weźmy się ziemniaki w końcu.
<laughs> Kurwa, ale kręcę kołem, ty.
<laughs>
Myślisz, że to da radę korbką? Chyba się woda za wolno pompuje. Widzisz, jak Dobra. <laughs> Kręcić korbkę.
O.
Kurwa, zmieliło mnie w <laughs> armatę.
Dostał. Dostał. No chodź, chodź. Pa, pik, pik.
To...
Ej, tu można zbierać ten.
O! Jaki serwer nowy, o którym mówił Marcin? Co ty pierdolisz? Jaki Marcin? To ja gadam z jakimś randomem, czy to jest kurwa... A, przecież Spirytus się nazywa Marcin. <laughs> Kim ty jesteś? <laughs> Jak da się to obrócić?
Łóżko. No i kluczem kliknij.
O kurwa. Dobra, no ja nie oglądałem tutoriali jak ty. Ale nie mogę załadować tego do środka.
Ale ja nie wiem jak. O, jak ty to kurwa robisz?
No kurwa, myszką klikam na to.
No to to. Pierdolnięcie z 12-funtowej armaty na twierdzy Kłodzko. <laughs>
<laughs>
O, ale poszło. Ej, niedaleko strzeliło.
<laughs> No tylko jeden ten wybuchowy. Ty, a co to? Ty, nie wypał kurwa. Dobrze, strzelimy drugi raz. Jak go podnieść?
Zniknął.
Kurwa. To zaglądasz? Ludzkie, co się dzieje?
<coughs> Damian, nie strzelaj, proszę.
Ja mam cebuli.
<laughs> Czyli co? Jutro wypowiadamy wojnę, kurwa. W wiosce ukrytej na sawannie.
No, tylko trzeba jakoś przetransportować tam ze trzy armaty.
<laughs>